Dzień dobry, witam Państwa na kanale, który zamierzam w sumie stworzyć i jest to pierwszy odcinek na temat wychowania psów. Na temat wychowania psów myśliwskich. Nie jestem myśliwym, jednakże coraz więcej ludzi kupuje sobie psy myśliwskie. Więc jako amator, niepolujący, starałem się wychować swojego psa bez jakiegoś specjalnego wożenia go do jakichś szkół, gdzie tam wszyscy prezentują jakieś swoje metody, techniki i tak dalej. To jest mój pies. Czempion, chodź. Posokowiec bawarski, być może czystej krwi, ale jednak. Najważniejszą rzeczą to jest powstrzymanie psa od pewnych reakcji. Te reakcje, wiadomo, są wpisane w głowę psa. Czyli pies myśliwski będzie biegał, szukał, polował. Czyli jak powiedział ktoś urodzony myśliwy. Ale czy na własną rękę da się wychować psa myśliwskiego? No pewnie tak. Trzeba mu poświęcić trochę czasu. Ale trzeba również być konsekwentnym. Czym to realizujemy? Realizujemy to przede wszystkim tym, że nie sypiemy mu pełnej miski. Pełna miska zabija w ogóle jakiekolwiek zainteresowanie psa człowiekiem. A zainteresowanie psa człowiekiem to jest no jedzenie. Dasz mu jeść, będzie cię słuchał. Proszę zobaczyć. Czempion. Noga. Proszę. Jest głodny? Słucha mnie. Noga, czempion. Ale to nie jest tak, że ja zgłodzę psa, nie daję mu jedzenia i tak dalej. Daję mu, ale w odpowiednich ilościach. Ponieważ to jest zwierzę, które tylko i wyłącznie żyje dla jedzenia, poszukiwania pewnych rzeczy. Jeżeli ktoś będzie się doszukiwał miłości jakiejś psa do siebie, oczywiście ją znajdzie. Jednak pies, jak każde inne zwierzę, kocha człowieka za to, że mu da jeść. I koniec.